Get ready.
Po 25 godzinach podróży zostałem mistrzem nowego regionu Palar, to znaczy Galar. Przez cały ten czas czułem się, jakbym miał dzień dziecka. A to dlatego, że Pokemon Sword i Shield to ta sama stara i dobra formuła, którą uwielbiam. Mimo tego, że daleko jej do najlepszych odsłon serii jest dosyć nierówna. Rewolucji nie ma i tych, którzy na nią czekali, czeka zawód. Ja na szczęście do tej grupy się nie zaliczam i konserwatywne podejście Game Freak do gameplayu mi nie przeszkadza. W regionie Galar największą rozrywką są walki Pokemon. Każde duże miasto posiada swój stadion, na którym toczone są walki między stworkami kierowanymi przez ich trenerów. Pojedynki przyciągają tłumy na areny, a każde wydarzenie związane z walkami Pokemon to show dla publiki. Aby dostąpić zaszczytu uczestnictwa w lidze, trzeba najpierw przejść przez wyzwanie gymów, czyli pokonać ósemkę silnych trenerów. Jednak aby do wyzwania być dopuszczonym, to trzeba zostać najpierw do niego poleconym przez kogoś istotnego. I to właśnie w trenera poleconego przez aktualnego mistrza wcielamy się w najnowszej odsłonie Pokemonów. Schemat jest ten sam, czyli musimy zdobyć najpierw 8 odznak i potem stajemy przed szansą na zostanie mistrzem. Nieco zmieniono jednak umiejscowienie wątku fabularnego związanego z legendą, a i same mistrzostwa przybierają nieco inną formę. Zupełnie inaczej rozegrano też motyw teamu, który staje na naszej drodze. To drobne zmiany i całkiem przyjemne, ale sama historia jest szczerze mówiąc nijaka i głupia. Aż do tego stopnia, że nie byłem w stanie sobie pod koniec wytłumaczyć pewnych bezsensownych wydarzeń. W poprzednich częściach fabuła miała więcej sensu. Świetnego usprawnienia doczekały się gymy. Zanim będziemy mogli zmierzyć się z liderem sali, to wcześniej musimy wykonać misję. Zdarza się po prostu walczyć, ale często zadanie to jakaś mini-gra. Bardzo przyjemna odmiana od klasycznej podróży i mam nadzieję, że zostanie w serii na dłużej. Podoba mi się też otoczka, jaka budowana jest w regionie Galar wokół walk Pokemon. Przedstawienie podejmujących wyzwanie, przemowa dyrektora ligi czy aktualnego mistrza oraz stroje, które nosi każdy uczestnik. Tylko szkoda, że nie można ich zmienić i nosimy tylko standardowy, choć można kupić inne, ale one są do ubrania tylko w trakcie podróżowania po Galar. Sam rdzeń walk pomiędzy stworkami został nienaruszony. Dalej rywalizacja toczy się w turach, jedne rodzaje poków są mocniejsze na inne i tak dalej. Nic, co można byłoby nazwać rewolucją na miarę mega ewolucji czy dodatkowego typu w szóstej generacji. Ale od jakiegoś czasu nowe gry wprowadzają kolejne mechaniki do walk i tu nie jest inaczej. Teraz Pokemony możemy dynamaksować i gigantamaksować. To specjalne przemiany stworków, które najłatwiej określić jako połączenie mega ewolucji i ruchów Z, których tutaj zabrakło.
Z tej mechaniki korzystać możemy tylko w określonych miejscach regionu Galar. Dynamaxować możemy niemal każdego Pokemona. Robi się on wtedy większy, wzmacniają się jego statystyki i ma potężniejsze ataki. Mocniejsza opcja to Gigantamaksowanie. To jest dostępne wyłącznie dla konkretnych rodzajów stworków, które zmieniają swoją formę i ataki dostają specjalne właściwości. Z przemienionego Pokemona możemy korzystać przez 3 tury, później wraca on do swojej zwykłej formy. Nowe gatunki Pokemonów mają w większości ładny design, choć są też takie, które wyglądają bardziej jak jakieś demony, a nie kieszonkowe stworki. Wzorem alolańskich odmian stworków z pierwszej generacji, w Galar również pojawiają się ekskluzywne dla tego regionu odmiany znanych już gatunków. Galarski Pokédex liczy sobie 400 pozycji i tutaj trzeba wspomnieć o pewnej nieprzyjemnej kwestii. W grze nie ma wszystkich Pokemonów. W ogóle. Nawet w kodzie gry brakuje wielu ulubieńców. Wierząc serwisowi Serebii, oprócz tych 400 gatunków jest jeszcze kilka, które będzie można przysłać sobie za pomocą aplikacji Pokemon Home, która ma się pojawić w przyszłym roku. Z Pokemon Let's Go do Sword i Shield przemycono jeden super według mnie pomysł. Teraz większość dzikich Pokemonów widać od razu w trawie. Są jeszcze pojedyncze przypadki, gdzie trawa się porusza, nie zdradzając nam, co w niej siedzi, i dopiero po wejściu w walkę odkrywamy, co na nas czeka. Pozbycie się randomowych potyczek uważam za duży plus. Choć poki spawnują się tylko w trawie, to mogą z niej wyjść i przespacerować sobie kawałek od niej. A jak nas zauważą, to mogą albo zacząć nas gonić, albo uciekać. Mamy też możliwość zwrócenia na siebie uwagi gwiżdżąc, albo zakraść się od tyłu do dzikiego okazu. I tu wprowadzono pewną zmianę, która bardzo mi się nie podoba. W zależności ile zdobyliśmy odznak, to możemy łapać Pokemony do konkretnego poziomu. Jeśli dziki stworek ma wyższy level, to nie jesteśmy w stanie nawet rzucić Pokebolem. Największą nowością wprowadzoną w tej generacji to Wild Area. Jest to specjalna lokacja, w której spotykamy się z innymi graczami i łapać możemy dzikie Pokemony. Trenerzy Pokemon mogą zebrać się w czteroosobowe grupy, by zmierzyć się z dynamaksowanymi dzikimi stworkami, a ich współpraca nagradzana jest szansą złapania rzadkiego gatunku. Najlepiej rajdy wykonywać z żywymi graczami, ale jeśli nam ich brakuje albo nie chcemy korzystać z pomocy innych, to gra uzupełni ekipę trenerami sterowanymi przez sztuczną inteligencję, ale nierzadko się zdarzy, że są oni tylko kulą u nogi. Za pokonanie wrogiego Pokemona, oprócz szansy złapania go, dostajemy itemy, w tym cukierki dające doświadczenie i nową odmianę TM-ów nazwaną TR-ami. Te przejmują dawną cechę TM-ów i użyć możemy ich tylko raz, ale z kolei możemy je farmić w razie potrzeby. I nie wiem, czy tylko ja mam taki problem, ale czasem ciężko znaleźć jakiś rajd. Sposób łączenia ze sobą graczy pozostawia sporo do życzenia.
Z innymi trenerami integrujemy się nie tylko w czasie rajdów. Nie zabrakło znanych z poprzednich części wymian czy Surprise Trade, w którym wymieniamy się w ciemno i za wskazanego Pokemona dostaniemy jakiegoś innego, którego postanowił do zabawy wystawić inny gracz. Jako że w Galar walki to sport, to trenerzy mają własne karty kolekcjonerskie i nimi też można wymieniać się z innymi graczami. A że swojego trenera czy też trenerkę możemy przebierać, tak samo jak zaprojektować własną kartę, to można złożyć oryginalną kolekcję. Brakuje mi Global Trade Station, gdzie mogliśmy przebierać w ofertach wymian. Teraz łączymy się z kimś i pokazujemy, co chcemy wymienić. Nie mamy nawet możliwości prostą emotką wyrazić, czy to, co oferuje nam druga strona, jest dla nas interesujące. W grze nie brakuje pomniejszych aktywności pobocznych. W Wild Area możemy ścigać się w próbach czasowych na rowerze i zbierać waty, które wymienić możemy na przedmioty. W trakcie podróży możemy rozbić obóz, aby w nim się pobawić z Pokemonem lub zjeść wspólnie z naszymi stworkami posiłek. W nagrodę za to zdobywają doświadczenie i leczą się. Samo gotowanie to minigra polegająca na dobraniu składników i poruszaniu odpowiednio Joy-Conem. Pokemony możemy też wysyłać do pracy, aby zdobywały doświadczenie i przynosiły nam przedmioty lub gotówkę. Gra zrobiła kolejny krok w zmniejszaniu poziomu trudności. Dalej doświadczenie dostają wszystkie Pokemony w drużynie. Tylko w poprzednich częściach to można było wyłączyć, tutaj wszyscy dostają expa i koniec. Zarówno za łapanie, jak i walkę. Jak już znamy przeciwnego Pokemona, to przy atakach mamy informację, czy będzie to efektywny ruch, czy nie. Dostęp do peceta też mamy z niemal dowolnego miejsca, co akurat uważam za uprzyjemniacz, a nie ułatwiacz. W każdym Poké Center znajduje się przypominacz ruchów i jego usługi są darmowe. Na mapach gęsto są też rozmieszczone punkty, które w trakcie podróży leczą nasze stworki. Nie mówiąc już o tym, że w każdej chwili możemy to zrobić w obozie. Dodano też autosave'y. Technicznie grze daleko do ideału, ale nie jest wcale tak źle. Przede wszystkim gra wygląda ładnie. Może nie jest to najpiękniejsza gra na Nintendo Switch, ale ma swój urok. Jest też więcej cutscenek i tutaj zaczyna się odczuwać brak dubbingu. Wiem, że nigdy go nie było w serii, ale oglądanie poruszających się ust, które nie wydają żadnego dźwięku, wygląda dzisiaj co najmniej dziwnie. Po raz pierwszy pojawiają się loading screeny w serii. Gra też traci znacząco płynność w Wild Area, jeśli wokół biegają inni gracze, a i dystans rysowania postaci jest mizernie mały. W Pokemon Sword i Shield na pewno dobrze będą się bawić wszyscy, którzy serię znają od lat, a i nowych graczy ma szansę przekonać do kieszonkowych stworków. To dalej ta sama świetna formuła z kilkoma usprawnieniami.
Choć nie jest bez wad, to i tak dostarcza masy frajdy. Ja zanim wrócę do uzupełnienia niepełnego Pokédexu, to chciałbym was poprosić o podzielenie się opinią o filmie i o samej grze. Przypominam również o swojej powieści, którą wydałem niedawno. Więcej o niej dowiecie się z linku w opisie, gdzie przeczytacie też pierwszy rozdział. Teraz dziękuję i zostawiam was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia.